Jak usłyszałam o sankcji kredytu darmowego i że banki nie do końca uczciwie podchodziły do kredytów, no nie ukrywam, zainteresował mnie ten temat. Poszperałam w internecie i trafiłam na stronę Helpfind. Zarejestrowałam swój największy kredyt, a potwierdzenie wraz z kompletem informacji przyszło natychmiast. Jednak wysłanie umowy kredytu do analizy odłożyłam na bok. W sumie chyba zwątpiłam, po co komuś na takim etapie moje poufne dane. Ale kiedy po kilku dniach zadzwonił do mnie konsultant i powiedział, że mogę wysłać im zwyczajnie zdjęcie umowy z zakrytymi danymi personalnymi, to przestałam się wahać. A kiedy po kolejnym tygodniu powiedziano mi, że wypłacą mi prawie 10 tysięcy złotych rekompensaty, no, byłam pod ogromnym wrażeniem. Powiedziałam wtedy temu konsultantowi, że jak faktycznie zobaczę te pieniądze na koncie, to nagram dla nich swoją opinię, aby inni wiedzieli, że sankcje w Helpfind to nie jest ściema. Pieniądze doszły, więc nagrywam i serdecznie polecam.